Dzień dobry, witajcie mili. Dzisiejsze nagranie jest inspirowane jednym z filmików Neli Radwanowskiej, w którym to filmiku pada zdanie, że największa ulga przychodzi wtedy, gdy życie traci sens. Brzmi absurdalnie, prawda? Ostatnio przyciągają mnie takie kontrowersyjne tematy, ale zakładam, że może kilku z Was obserwujących mój kanał będzie chciało przyjrzeć się temu bliżej. Także zaczynamy. Największa ulga nie przychodzi wtedy, gdy wszystko się układa. Zresztą ulga, skoro przyszła, to będzie musiała odejść. Największa ulga nie przychodzi nawet wtedy, gdy w końcu wiesz, kim jesteś. Nie wtedy, gdy odnajdujesz sens życia. Największa ulga przychodzi wtedy, gdy twoje życie traci sens. Bo czy idea sensu może męczyć? Od dziecka uczono nas, że życie musi mieć sens. Że trzeba wiedzieć, kim jesteś, dokąd zmierzasz, po co tu jesteś, jaki jest twój cel. I od tego momentu zaczyna się psychiczne napięcie, bo ja, które przecież nie istnieje, bo jest tylko myślą, próbuje ten sens utrzymać. Tworzy się swego rodzaju wysiłek. I sens staje się projektem, staje się rolą do odegrania, historią, którą trzeba nieustannie podtrzymywać. Gdy życie współpracuje z tym projektem, super. Ale co, kiedy nie współpracuje w ogóle? I czasem przychodzi taki moment, kiedy wszystko się rozsypuje i nie wiesz już, kim jesteś, co dalej, po co to wszystko.
I umysł mówi wtedy: to jest porażka, coś z tobą jest nie tak. Tak nie powinno być. Ale właśnie wtedy coś bardzo ważnego się kończy. Kończy się próba nadania sensu temu, co nigdy go nie potrzebowało. W tym momencie może pojawić się ulga, ale ulga, która nie jest euforią, ulga, która nie jest jakimś przejściowym stanem, nie jest chwilową radością, chwilową projekcją Twojego umysłu, że wszystko będzie jeszcze gdzieś tam w przyszłości dobrze. To jest raczej cisza. To moment, w którym nic nie musisz wiedzieć, nic nie musisz rozumieć i nic nie musisz naprawiać. I wtedy życie przestaje być zadaniem do wykonania. Życie przestaje być problemem do rozwiązania. I zostaje to, co jest. Sens i bezsens są tylko historiami umysłu. Życie nie wydarza się po coś. Życie wydarza się spontanicznie, jako to. Zobacz, że drzewo nie pyta o sens bycia drzewem. Twój oddech nie szuka celu. Serce nie potrzebuje narracji. Tylko nasze małe ja chce wiedzieć, dlaczego, po co. Ale kiedy to ja na chwilę opada, pojawia się spokój, który nie ma powodu. I możesz doświadczyć tego dokładnie teraz.
I jeśli być może jesteś teraz w miejscu, gdzie wszystko wydaje się puste, bez sensu, rozsypane, to nie musi być błąd. To może być właśnie koniec iluzji, że musisz być kimś określonym, że twoje życie musi coś znaczyć. Może to jest pierwszy moment, w którym życie przestaje być ciężarem, a staje się spontanicznym przepływem, bez autora, bez presji i bez oczekiwań. I na koniec największa ulga, moim zdaniem, nie przychodzi wraz z odpowiedzią. Przychodzi wtedy, gdy pytanie przestaje mieć znaczenie. Dziękuję, że tu jesteście i do zobaczenia.